Witam was bardzo serdecznie, jestem Promil, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie ranking wszystkich serii, takich, no wiadomo, ważniejszych, takich jak jeden odcinek z jakiejś serii, to tego nie liczę, chyba że był na tyle istotny jakoś tam, że wiecie. Z gier, które nagrywałem na kanale, więc cóż, zacznijmy. Jest tu naprawdę masa, no dużo gier. Myślę, że ktoś, kto ogląda, to z pewnością wie. No i co? Zacznijmy. Mamy tutaj ranking, który sam robiłem. Kategoria kocham, że po prostu gra jest moją ulubioną grą. Świetna gra, no tak jak sama nazwa mówi, jest ok, średnia i słaba. Zaczynamy od Minecraft. Minecraft, no to Java Edition oczywiście. No oczywiście leci na kocham, no bo jednak no Minecraft, biorąc pod uwagę wszystko, no to jednak serie fabularne, serie na modach, zwykły gameplay, kreatywność w tej grze, no po prostu jest to gra idealna, tak. Roblox, gameplay jest fajny, chodzi o postać i to, że się ruszasz itp., o to mi chodzi. Tryby są zajebiste, ale nie wszystkie, więc dam na okej, bo też tak jakoś dużo w Robloxa nie gram, ostatnio praktycznie wcale. FNAF 1. FNAF 1 oceniam oczywiście według swojego experience'u. FNAF 1 fajnie mi się grało, powróciłbym. FNAF 2, no tu już bym powiedział, że trochę mi się mniej fajnie grało. Też to wyzwanie było większe itp. FNAF 3 też bym dał na jest ok. Oczywiście ja kocham FNAFa, no nie? Żeby nie było. Po prostu daję tak, jak mi się grało, ale oczywiście wiadomo, no, że biorę wszystkie współczynniki do oceny, ale gra jest oczywiście bardzo fajna. FNAF 4 to też mi się bardzo fajnie grało i też nie ustawiam w ogóle kolejności takiej, nie? Że tu jest najlepsza, tu jest najgorsza w tej linii. Tak nie ustawiam, po prostu tak daję. FNAF World, FNAF to World naprawdę fajnie mi się bardzo grało, dobrze wspominam tę serię. Sister Location jeszcze mamy do skończenia. Ale to jest też naprawdę bardzo fajna gra. FFPS też jest jeszcze do skończenia, ale kurde, w sumie nie wiem, no fajny jest, ale chyba dam na jest ok. Ultimate Custom Night jest naprawdę świetną grą, też jest oczywiście do przejścia jeszcze, ale naprawdę świetna gra. Help Wanted jest bardzo fajne, ale no jednak jest trochę stare i to widać, za to Help Wanted 2 już jest mega fajne. Security Breach jest naprawdę super grą.
No i co mogę więcej mówić? Uwielbiam. I tak, jest tu DLC Security Breach Ruin. Dlaczego? Przecież to jest DLC, a DLC nie oceniamy. Dlatego, iż uznałem, że Ruin jest na tyle ważne, że je tu dam, ale również leci na świetną grę, więc tak. Into the Pit. Into the Pit <laughs> oczywiście super gra, świetna, bardzo dobrze wspominam. FNAF AR również. Teraz mamy The Joy of Creation Story Mode. Story Mode, no po prostu The Joy of Creation Reborn daję tutaj. No jest ok, no bo jednak no, było to trochę wkurzające. Nowe The Joy of Creation, no tak naprawdę biorąc pod uwagę pierwszy level, jaki tam był, no to świetna gra. No biorąc pod uwagę pierwszy level, no kamerka wam zasłania, no widzicie, że tu daję. Until Dawn. Until Dawn, jak to nagrywam, zostało już zapowiedziane na kanał. W sensie jak wy to widzicie, to już zostało zapowiedziane na kanał, więc jak najbardziej mogę tu ocenić, bo jak ja to nagrywam, to tak jak mówię, już <laughs> leciał odcinek na kanał, że jest ta gra zapowiedziana, ale ja już Until Dawna przeszedłem, jak to nagrywam, więc Until Dawn naprawdę leci na świetną grę, to jest naprawdę super gra, chociaż nawet nie wiem, czy... Kocham. Kocham. Until Dawn jest cudowne. Fortnite. Fortnite ja naprawdę bardzo lubię, świetna gra, ale to naprawdę zależy od sezonu, bo tak jak widzicie teraz w ogóle nie gram tak naprawdę. Ostatni raz byłem, jak tam był te takie chińskie samuraje w ogóle. To ostatni raz byłem. Teraz wiem, że są Star Warsy, więc chciałbym trochę powrócić, bo też się zagłębiam w temat Star Warsów. Ale uważam, że najlepsze sezony Fortnite to był no, zdecydowanie Marvel, to nie mogę odjąć. Marvel, Żółwie Ninja, co tam jeszcze było takiego top? OG sezon, ten pierwszy, ten z Snoop Doggiem itp. Był naprawdę bardzo, bardzo fajny też, te Cadillaki w ogóle fajnie się grało. Ten z Spider-Manem, ten OG, gdzie był Daily Bugle, wtedy też się super grało, Klombo jeszcze wtedy był i w ogóle. I chyba pominąłem jakiś. A, Olimp, Olimp, Olimp to było, Boże, to było takie cudowne. Naprawdę świetne. Fortnite, super gra, ale no zależy od sezonu. Ultimate Chicken Horse, no też bardzo świetna gra. Natomiast Ultimate Sheep Raccoon, po tym jak grałem w demo, trochę mniej mi się podoba niż Ultimate Chicken Horse, ze względu na to, że Ultimate Sheep Raccoon jest na rowerach i jest taki trochę mniej Jakby, no nie wiem. Tak nie zachęca mnie do gry, powiem. O. Uno, super się grało, ta beka i w ogóle. A wiadomo, no to nie jest taka gra, w którą se grasz cały, cały czas, tylko wejdziesz i o, super zabawa, więc gram, dam ok. Tower Unite jest to super gra, dałbym na jest ok, ale w sumie mogę dać na średnią, w sumie Uno też, no bo jednak, no Uno zagrasz, jest super, bawisz się super, no ale to tak, no nie pograsz se w to 50 godzin pod rząd, powiedzmy, nie? Powiedzmy. Tower Unite również, ale no grasz se w minigry, zbierasz coiny, budujesz swoje mieszkanie itp. I to jest naprawdę fajne, bo to jest oczywiście Gmod Tower, z którego powstało Tower Unite. Ale to wciąż jest wczesny dostęp, więc czekam na to, co wyjdzie w pełnej wersji. Terraria. Terraria na tyle, co grałem, dam na średnią, bo za dużo nie ogarniam. Też bardzo mało grałem. Ile grałem w Terrarię tak naprawdę? A, już tu mam podgląd, już wam mówię, moi drodzy widzowie. Ale też w Terrarię tak aż mało nie grałem. No ile? No 5,4 godziny. No i jest git, no. Achievementów mam 12 ze 115. Bardzo chciałbym się w Terrarię zagłębić i na pewno się zagłębię, ale to jeszcze potrzeba czasu i nauki. Supermarket Together jest ok, bo naprawdę spędziłem w tym bardzo dużo godzin. Bo aż 38,8. Tak, mam zdecydowanie najwięcej w tej grze z moich znajomych. Ale naprawdę świetnie się dużo godzin pod rząd grało w Supermarket Together. No i też to było 4% gier, w jakie grałem w 2024 roku, więc nieźle. Superhot. Superhot wy jeszcze nie widzieliście na tym kanale i będzie z niego seria. Ja kiedyś trochę w niego grałem. Na tyle, co w niego grałem, to mogę dać, że jest naprawdę super grą. No ale wiadomo, to wy dopiero będziecie to oglądać. Super Hot VR, też świetna gra, naprawdę fajnie. Ale jest mi przykro, bo nagrałem dwa świetne odcinki z VR-a, po których miałem zakwasy przez 2 tygodnie. Nie no dobra, z tydzień, półtora, po dwóch odcinkach Super Hot VR. I co? I przez kamerkę odcinek był cały zlagowany. Tak samo z jednej innej gry na VR. Jak ja nagrywam na VR i z kamerką, to odcinek mówi papa. Nie wiem czemu.
Dark Deception, Super Dark Deception. Fajnie się grało, no wiadomo, to jest po prostu Dark Deception w wersji 2D, więc tam jest ok. Subnautica, no niedawno skończona, świeża seria oczywiście. Tam jest ok, no fajna gra, naprawdę fajnie, bardzo mi się przyjemnie grało, podoba mi się. Subnautica Below Zero, no zapowiedziałem wam ją, jak wy to widzicie, jak ja to nagrałem, to już jestem po przejściu tej gry. Tak. I dałem ją też tutaj, bo to jest naprawdę również bardzo fajna gra. Sons of the Forest, świetna gra, super się bawiłem w niej, też jest jeszcze do skończenia. Slime Rancher, świetna gra, Slime Rancher 2. Jeszcze nie ogarniam, tak, więc dałbym gdzieś tu po środku, tak na średnia tu powinna być, średnie gry. Ale nie ma takiego. Zamna jest ok. Zamna jest ok. Slender the Arrival średnia dałbym, no tak, no okej, no jest Slender, kartki, ale taki ten horror taki okej, taki, no. Scrap Mechanic, no okej, bardzo fajna gra, naprawdę. Scrap Mechanic jest świetny, ale czekam, aż wyjdzie pełna wersja, w której będzie naprawdę dużo rzeczy i powrzucą odcinki z serii Scrap Mechanic, ale jak wyjdzie pełna wersja już, bo tam naprawdę już nie ma aż tak co się bawić. Rush, przygoda w świecie Disney Pixar, no średnia gra, ale no tak. Resident Evil Biohazard, Resident Evil Village, to bez żadnego gadania. Chociaż mogę dać też na kocham. No nie wiem, nie wiem. Repo jest naprawdę świetną grą, bardzo fajnie się gra w nią. O, Slendytubbies 2. Damna jest... Nie no, ze względu na nostalgię i w ogóle musi tu wylądować na... Tutaj. Slendytubbies 3 też wyląduje tu. Project Playtime średnie, nie zaskoczyło mnie jakoś. Poppy Playtime Damna jest ok, bo nie jest jakoś świetną super grą, ale fajna gra, no i też muszę kontynuować te chaptery. Portal. W Portala mi się bardzo fajnie grało, bardzo fajna gra, ale Damna jest ok. Phasmophobia również Damna jest ok, chociaż bardzo fajna gra. Paladinsy. Były chyba na kanale, ale nie pamiętam w sumie. Ale Paladinsy to jest naprawdę super gra. No, jestem w nią dobry. Pacify jest ok, dam. Jest ok, dawno była z nią seria. Outlast.
Ponoć największy horror. Ja powiem, że jest ok. Ja powiem, że jest ok. Fajna, fajna gra, fajnie się grało, ale jakoś tak, no wiecie. A natomiast Outlast Trials mi się już bardziej podobało, ale również to nie jest świetna gra, tylko jest ok. Minecraft Dungeons jest ok, bo ta monotonność potem już się robi tragiczna. Spider-Man, Marvel Spider-Man. Ta grafika robi swoje. Daje na minus. Ale nie, no pójdzie na świetną grą. Brakuje mi tu kurde kategorii jednej jeszcze, no. Spider-Man Miles Morales też tu leci. Spider-Man 2 leci oczywiście do Kocham. Tak jest. Marvel's Avengers leci do świetna gra, bardzo fajna gra. Da się wczuć, że jest się Avengersami, ale Insomniac powinni się wziąć za grę o Avengersach. Proszę. To będzie wtedy cudo, naprawdę. Tak samo jakby zrobili taką grę o Ninjago. Jezu Chryste, jakie to by było mocne. A w ogóle ostatnio wpadłem sobie na pomysł, jeśli ktoś ogląda gry, jeśli ktoś robi gry i to ogląda, to wpadłem na pomysł, jakby zrobił, bo są gry Lego, jak sami widzicie, jest Lego Wars, jest Lego tam Batman, Spider-Man, Avengers, Ninjago i w ogóle. Dlaczego nie ma gry Lego Minecraft? To jest naprawdę bardzo dobre pytanie. Jest Lego Worlds, jest Lego Fortnite nawet, jest Lego Fortnite, jest nawet gra Lego Fortnite. W Fortnite tak naprawdę są tryby, więc to można powiedzieć, że to jest gra. Czemu nie ma Lego Minecraft? Why? Nie wiem, ta gra by była naprawdę świetna, gdyby zrobili ją dobrze. Byłaby cudowna. Czemu jej nie ma? Nie wiem. Ale czuję, że coś mnie tak... Coś tak czuję, że Lego niedługo może pokusić się o licencję FNAFa. To by było cudowne. Kiedyś tam, wiecie, było Lego FNAF, ale to nie było takie oryginalne. Ale coś czuję, że niedługo się o to pokuszą, tylko nie wiem, czy to nie będzie za straszne dla dzieci z kolei. Ale to pewnie by tam było od jakiegoś progu lat, no nie? Więc byłoby cudownie. Na pewno bym kupił wszystkie zestawy pewnie. Lunch Lady, okej, super gra, ale po czasie no się nudzi. Long Drive średnia przez grafikę i przez to, że nie ma żadnych instrukcji, po prostu tak o, masz, se graj, naucz się grać sam, nie? Limbo jest okej. Fajna gra, też nam chyba tam zostało jeszcze do skończenia. Lego Worlds, naprawdę super gra.
Ale nie dam chyba na świetny. Chociaż no to fajnie mi się grało w Lego Worlds, no. Lego Ninjago nie skończyłem jeszcze, ale naprawdę super gra, powrócimy do niej. Lego Marvel Avengers dam na jest ok, ze względu na trochę słabą grafikę, taką starą już. Left 4 Dead daję na jest ok, jedynkę, bo no też grafika, te mechaniki i to, że jak się skakuje na jakiś kurde stolik chociaż, to nasza postać się zachowuje, jakby kurna się przylepiła do miodu i się tak no rusza, to się płakać chce, jak się gra w to. Ale już Left 4 Dead 2 jest dużo lepsze, kocham oczywiście. Kebab Chefs, o kurde. No już trochę minęło od kebaba, ale dam na... jest okej. Fajnie się grało, fajnie się gotowało. Human Fall Flat oczywiście świetna gra. House Flipper. No to też, no. House Flipper VR, super gra, naprawdę. House Flipper 2 też bardzo fajna. Hello Neighbor będzie jeszcze na kanale. Z pewnością będę przechodził Hello Neighbora. No i jest to gra świetna. Hello Neighbor jest naprawdę bardzo fajne. Half-Life Alyx jest również świetne, świetna gra na VR. Polecam. Half Dead jedynka jest średnia. Ze względu na grafikę i poziomy i w ogóle animację dam na średnią. Green Hell fajnie mi się grało, ale dam na jest ok. Twinsy chyba błąd, że tu dałem, bo ich nie było na kanale. To nie będziemy oceniać. Golf with Your Friends, świetna gra. Garry's Mod, świetna gra. Gang Beast jest ok. Może być lepiej. Może być lepiej. Jak zrobię drugą część, to myślę, że będzie cudownie. The Forest jest ok. Jest ok. Sons of the Forest jest dużo, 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 dużo lepsze. Dużo lepsze. Sigma Food, Fast Food Simulator. No, fajnie się grało, ale jest ok, bo my graliśmy tylko w demo. Devour jest ok, ale fajna gra. Demonologia też dam na jest ok, bo za mało grałem. DBD, no świetna gra, no co tu więcej mówić. Dark Deception kocham oczywiście. Dark Deception Monster and Mortals, no średnia tak naprawdę gra. Cyberpunk jest ok, ponieważ za mało grałem i nie czaję za dużo też spraw. Crossout dam też na jest ok, ale bardzo super gra o walce samochodów i w ogóle dużo godzin tam mam, fajne. Choo Choo Charles jest do skończenia, więc daję na jest ok. Content Warning też jest ok, ale naprawdę bardzo fajna gra i bardzo śmieszna przede wszystkim gra. Casting of Frankstone, świeżo skończona seria.
Gra z wyborami. Tam na świetna gra. Tak jest, DBD obok DBD. Case 2 Animatronic Survival. Ma swoje plusy i minusy, ale chyba dana jest ok. Isaac 1. No, świetna gra. Tak. Ale Isaac Rebirth. Wyjdź za mnie, proszę. Beat Saber, świetna gra, naprawdę. To do tego trzeba wrócić, bo to jest naprawdę top gra i to, jak się macha mieczami, uderza w beat, w ogóle sam pomysł takiej gry to jest naprawdę cudowny. Back 4 Blood, czyli odświeżenie tak naprawdę Left 4 Deada, nie przez twórców Left 4 Deada, z tego co wiem. Okej. Fajnie, fajnie. Co my tu jeszcze mamy? Backrooms Escape Together. Świetna gra. Ze względu na to, że ma naprawdę bardzo fajną grafikę, bardzo fajny klimat i te VHS jeszcze te super. Among Us po czasie się nudzi, ale dam na świetne. Chociaż jest ok, no. Dam na jest ok. Among the Sleep. Świetna gra. Świetna gra, no i tego nie oceniamy, więc nie mam żadnej gry na słabej. Że słaba, że taka, o Boże, nie zagrałbym już to. Trochę Rush mógłby tu być tak naprawdę, tak mógłby tu być. Ale tak wygląda moja tier lista serii. Tak to wygląda, moi drodzy widzowie, więc jeśli chcecie kolejny odcinek, to piszcie, z jakiej serii. Nie, co ja gadam. Jeśli chcecie kolejny odcinek z tier list, to zostawiajcie łapę w górę, suba, no i piszcie, jaką serię chcielibyście, by wróciła na kanał. No i piszcie wasze opinie na temat danych gier i też jak wy byście ułożyli te gry. No i wasz experience podczas oglądania mnie grającego w te gry, więc dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa pa.